Jak wysłać wiadomość e-mail. Witam, mam na imię Marek. Miło mi Państwa ponownie powitać na naszej platformie internetowej Telewizja ONIBO TV. Zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu z naszej serii. Informuję również, iż na naszej platformie możecie Państwo zapoznać się z wieloma naszymi instruktażowymi filmami. Oglądając je możecie znaleźć dużo ciekawych i przydatnych tematów, które ułatwią Wam codzienne funkcjonowanie oraz pozwolą zaoszczędzić dużo czasu, a także pieniędzy. Pamiętajcie, że wiele spraw możecie załatwić przez internet, nie ryzykując przy tym zakażeniem wirusem. Zapraszam do obejrzenia filmu. Witajcie. W dzisiejszym odcinku pokażę Tobie, jak wysłać wiadomość e-mail. Zapraszam. Bez przedłużania, udaj się na stronę lub wejdź do aplikacji Twojej poczty internetowej. Następnie zaloguj się do swojego konta mailowego. Po zalogowaniu, zależnie od interfejsu Twojej poczty, pojawi się wiele funkcji. Możesz sprawdzać swoje wysłane i odebrane wiadomości e-mail lub podejrzeć powiadomienia lub spam nadany na Twój adres mailowy. Jak natomiast nadać ową wiadomość? Nic prostszego. Na głównej stronie mailowej poszukaj ikonki koperty, ołówka lub potocznego ptaszka. Gdy już ją znajdziesz, kliknij ją, a Twoim oczom ukaże się okno kompozycji, miejsce, gdzie wypisujemy i adresujemy naszą wiadomość mailową. W miejscu do wpisz adres mailowy, na który chcesz wysłać wiadomość. W temacie wpisz jego problematykę, aby osoba, do której piszesz, wiedziała, na jaki temat jest Twoja wiadomość. Ułatwia to również odczytywanie, jak i zachowywanie i szukanie wiadomości. Do wiadomości mailowych możesz również dołączać załączniki, takie jak zdjęcia, filmy, dokumenty itd. Kliknij opcję Dołącz plik, a następnie wybierz plik z komputera i załącz go do maila. Teraz w oknie Treść napisz swoją wiadomość. Aby wysłać wiadomość e-mail, kliknij przycisk Wyślij. Gratulacje, udało Ci się wysłać wiadomość e-mail. Dziękuję za uwagę. Dziękujemy za skorzystanie z naszego portalu Telewizja ONIBO TV. Mamy nadzieję, że za pomocą naszego filmu udało Wam się rozwiązać sprawę, która stanowiła problem, a jednocześnie pomogliśmy Państwu zaoszczędzić czas i uniknąć stresu. Pamiętaj, iż w telewizji ONIBO TV zawartych jest wiele innych ciekawych i interesujących instruktażowych filmów, które pomagają w rozwiązaniu codziennych problemów, jakie napotykamy podczas załatwiania spraw urzędowych czy też prywatnych. Nie trać czasu, załatwiaj swoje sprawy przez internet razem z naszą telewizją OTT.
Jeśli nie możesz znaleźć jakiegoś filmu, który mógłby rozwiązać jakiś problem, wejdź w zakładkę Kontakt na naszej platformie i napisz nam, jak moglibyśmy Ci pomóc i zaproponuj temat, który Twoim zdaniem powinniśmy omówić w naszych instruktażowych filmikach. Z chęcią pomożemy i będziemy starać się na bieżąco rozwijać naszą platformę o tematy, które sugerujecie. Pamiętajcie, że zawsze jest lepiej wiedzieć więcej niż mniej. Pozdrawiamy i zapraszamy do pozostałych filmów. Do zobaczenia!